Czekamy na rewanż Lecha Poznań w kwalifikacjach do Ligi Mistrzów. Po pierwszym meczu najmniejsza możliwa, ale jednak przewaga. Co wydarzy się w Baku? Czy czeka nas kolejny radosny wtorek w pucharach, czy kolejna eurokompromitacja? Gramy o dwieście dwadzieścia osiem złotych.
Subskrybuj kanał Zagranie i bądź na bieżąco z najnowszymi analizami i typami.
A typujemy dzisiaj w P Z Book, czyli u bookmachera, u którego na start możecie zyskać razem z kodem promocyjnym ZAGRANIE zakład bez ryzyka do kwoty tysiąca złotych i to nie byle jaki zakład, bo ten, ta promocja będzie działać dopiero po pierwszym przegranym kuponie, a nie dla pierwszego zagranego konta zaraz po rejestracji. Teoretycznie może to trwać w nieskończoność, no ale wiemy, że każda passa kiedyś się kończy. No i właśnie na koniec tej passy zakład bez ryzyka do tysiąca złotych, także na start przygody tego operatora pięćdziesiąt złotych freebetu. Więcej szczegółów o tej ofercie powitalnej znajdziecie na zagranie kropka com. Już teraz Was tam odsyłam. Tam także wiele ciekawych promocji, a także propozycji i typów od naszych kolegów redakcyjnych. Zachęcam, bo jest w czym wybierać. Przechodzimy już do typowania meczów eliminacji Ligi Mistrzów. Na początek Klaksvik kontra Bodo Glimt. Bodo Glimt pamiętamy z dwóch meczów w kwalifikacjach do Ligi Mistrzów przed rokiem przeciwko Legii Warszawa i Legia wtedy ten dwumecz wygrała pięć do dwóch w pucharach, jednak większą furorę zrobili Norwegowie. Zaszli oni aż do ćwierćfinału Ligi Konferencji Europy. Po drodze ogrywali chociażby Celtic czy A Z Alkmaar w fazie pucharowej. Także wygrali pierwszy mecz ćwierćfinałowy z Romą dwa do jednego, która wygrała później te rozrywki. Zresztą w fazie grupowej pamiętamy doskonale te bęcki spuszczone Rzymianom sześć do jednego, a więc jest to drużyna już naprawdę na dobrym poziomie europejskim. Farerzy byli blisko w dwa tysiące dwudziestym roku, wtedy w Lidze Europy grał także Lech Poznań. Wtedy trochę sprzyjały eliminacje, był to jeden mecz w każdej rundzie, no ale jednak Farerzy awansowali do ostatniej rundy eliminacji, no i mogli awansować do grupy po raz pierwszy w historii. Tam jednak ulegli Dundalk. Przed rokiem grali w eliminacjach do Ligi Konferencji, no i odpadli już w pierwszym etapie przeciwko F K Ryga. Bodo jest w trakcie rozgrywania ligi, jest w rytmie meczowym, jest przede wszystkim w dobrej formie. Nie najlepszy start sezonu, ale teraz na siedem ostatnich meczów we wszystkich rozgrywkach sześć wygrali. No i choć trzy zero po pierwszym meczu to jest spokojna zaliczka, no to w takich momentach, w takich meczach nie ma mowy o popuszczeniu nieco z koncentracji. No i trzeba ten wynik w dwumeczu dowieść. Doświadczenie, umiejętności i wiele jeszcze innych czynników stoi za gospodarzami, no i sądzę, że wygrają ten mecz. A jeśli chodzi o Lecha Poznań, no to mistrzowie Polski, jeśli trudno mieli tydzień temu, no to dziś będzie ta poprzeczka stała jeszcze wyżej. Karabach u siebie będzie chciał odrobić jednobramkową stratę. No a jak wiemy, to zresztą sprzed tygodnia niewiele trzeba by tego gola strzelić. Lech pozytywnie mnie jednak zaskoczył swoją grą w obronie. Może Pereira był tam przez wiele minut kręcony, może Karabach zbyt łatwo podchodził pod pole karne, ale Azerowie z jakimiś wielkimi konkretami do bramki Artura Rudki nie doszli. Lech nastawia się dzisiaj na kontrataki, podobnie zresztą jak przed tygodniem to się udało. No i bardzo, bardzo szkoda, wielka szkoda, że nie zagra Adriel Ba Loua, bo ten wygląda zupełnie inaczej niż w poprzednim sezonie. No i wydaje się, że na kontrataki to jest idealny wręcz piłkarz. John van den Brom powiedział też jedną ciekawą rzecz, niektórych może rozbawić, ale ja myślę podobnie jak trener Lecha, że ta fala upałów w Polsce pomogła de facto kolejorzowi w przygotowaniach pod właśnie Karabach i tę egzotyczną wyprawę do Baku, gdzie będą wysokie temperatury. Kolejorz może mieć siły na cały ten mecz, bo wiemy, jak to w takich klimatach bywa, zresztą zwłaszcza z polskimi zespołami. Co do samej propozycji na mecz, stawiam, że będzie to mniej niż dwa i pół gola w meczu. Dlaczego? Ano z tego powodu, że wiem, co widziałem na stadionie przy Bułgarskiej przed tygodniem na żywo. Polska drużyna była bardzo dobrze poukładana w do obronie, o czym już mówiłem, ale też generalnie miała plan na ten mecz i go realizowała. Nie gubiła też ustawienia, bardzo dobrze się komunikowała, no a Karabach jakoś niespecjalnie potrafił zawiązywać te decydujące już fragmenty akcji podbramkowych. Samo posiadanie to nie wszystko, a przecież jest jeszcze w Poznaniu król strzelania w Europie, czyli Mikael Ishak. On we wtorek pokazał, że wciąż jeszcze coś niecoś potrafi. Dlatego też mistrzowie Azerbejdżanu nie postawią wszystkiego na jedną kartę. Wiedzą, że będą tutaj mogli zostać skarceni przy chociażby najmniejszym błędzie. Mecz dla Lecha arcyważny. Jeśli będzie zwycięski lub zremisowany, czyli będzie awans do kolejnej rundy eliminacji Ligi Mistrzów, no to szanse na jesień w Europie wzrosną kilkukrotnie. Oby to był kolejny bardzo dobry dzień dla polskiej piłki. Nasze A K O przy tych dwóch propozycjach to dwa pięćdziesiąt dziewięć. To z kolei nam się przekłada na sytuację, w której w razie wygranej sto złotych możemy zamienić na dwieście dwadzieścia osiem. Pamiętajcie o tym, aby zostawić na naszym kanale suba, aby ten mógł się rozwijać. Niebawem strzeli nam trzy i pół tysiąca śledzących nas userów, także bardzo dziękujemy. Zostawcie też łapkę w górę pod filmikiem, jeśli zgadzacie się z moimi propozycjami, a jeśli nie, no to zostawcie swoje sugestie w komentarzach pod filmem. A kolejne propozycje już niebawem. Pilnujcie YouTube'a i wypatrujcie naszych typów. Do zobaczenia.